Witam Państwa w środę dziewiątego października. Wczoraj o godzinie czternastej trzydzieści poznaliśmy ceny producentów w Stanach Zjednoczonych. Te dane wyraźnie zaskoczyły, ceny producentów spadły poniżej oczekiwań rynkowych. Natomiast na rynkach, głównie na rynku walutowym, można było zaobserwować umocnienie amerykańskiego dolara, więc po części moim zdaniem ten ruch nie był do końca wytłumaczalny. Natomiast dzisiaj od samego rana obserwujemy już ruch osłabiający amerykańskiego dolara. Do części technicznych jeszcze sobie przejdziemy. Natomiast wczoraj pierwszy raz od dokładnie siedemnastego września od działań nowojorskiego Fedu Jerome Powell odniósł się do operacji repo. Tutaj przed nami jest grafika obrazująca nam to, ile już pieniędzy nowojorski Fed dopompował do rynku finansowego. Trzeba pamiętać o tym, że to jest cały czas sztuczny pieniądz bez pokrycia. Ilość dopompowanego pieniądza do systemu międzybankowego, można powiedzieć, że waha się. Na początku ten skup był dość wysoki, ponieważ no, wahał się w okolicy pięćdziesięciu do siedemdziesięciu miliardów dolarów w ciągu jednego dnia. Później ten skup spadł, znowu wzrósł i jak na razie cały czas oscylujemy w okolicy trzydziestu do czterdziestu miliardów dolarów skupu różnego rodzaju aktywów przez Rezerwę Federalną. Tylko trzeba pamiętać o tym, że to jest w skali jednego dnia. Co nam te liczby mówią? Moim zdaniem w momencie, gdy rozpoczął się ten skup, to na początku tego typu interwencje Rezerwy Federalnej media tłumaczyły tym, że część instytucji w Stanach Zjednoczonych jest zmuszona do tego, żeby zapłacić podatek. Te instytucje nie miały podobno, tak jak się oficjalnie mówi w mediach mainstreamowych, pieniędzy na opłacenie podatku. Załóżmy, że, że ta kwestia jest prawdziwa, to moim zdaniem, jeżeli ten, ta informacja miała być prawdziwa, no to zazwyczaj po, załóżmy, interwencji, zakładam, że ta, ta interwencja powinna trwać dwa, trzy, może maksymalnie cztery dni, natomiast widzimy, że interwencja Rezerwy Federalnej jest cały czas kontynuowana, więc moim zdaniem ten news to był news nieprawdziwy, więc Rezerwa Federalna cały czas kontynuuje skup różnego rodzaju aktywów. Wczoraj właśnie Jerome Powell pierwszy raz dokładnie odniósł się do tych działań Rezerwy Federalnej i tutaj szukam takiego dokładnego screenu, w jaki sposób on, on się odniósł. Oczywiście Rezerwa Federalna nie jest, jak na razie nie potwierdza tego skupu aktywów, nie nazywa konkretnie jako Quantitative Easing cztery, ponieważ moim zdaniem, jeżeli Rezerwa Federalna przyzna się do tego, że to jest kolejny dodruk pieniądza, to automatycznie ostatnie działania Rezerwy Federalnej po ostatnim kryzysie, gdzie Fed wielokrotnie zwiększał swój bilans, po ostatnim kryzysie Fed oczywiście uruchomił taki program do druku pieniądza, no to naturalnym, naturalnie gdyby gospodarka miała zdrowe fundamenty, to tego typu programy nie byłyby potrzebne. Natomiast kilka lat tak naprawdę po zakończeniu skupu aktywów Rezerwa Federalna jest zmuszona do kolejnego skupu i moim zdaniem, jeżeli Rezerwa Federalna oficjalnie nazwie ten kolejny skup Quantitative Easing cztery, to przyzna się do tego, że ostatnie działania Rezerwy Federalnej nie były skuteczne, ponieważ no, moim zdaniem banki centralne nigdy nie powinny ingerować w gospodarkę, a tego typu programy są tylko dobrym dowodem na to, że banki centralne nie, nie działają tak, jak powinny działać i przynoszą więcej niekorzyści ogólnie dla gospodarki niż można by było zakładać, więc Fed, Powell wczoraj odniósł się do tego programu, powiedział, że to jest bardziej taka organiczna procedura. Natomiast jeżeli chodzi o inne takie informacje, tutaj warto też zwrócić uwagę na przykład na to, ile banki centralne posiadają różnego rodzaju aktywów w swoim bilansie. Oczywiście takim numerem jeden w, w pośród wszystkich banków centralnych jest Bank Japonii, który już od kilkudziesięciu lat cały czas zwiększa, cały czas, no można powiedzieć wprost, że drukuje pieniądz. Bilans Banku Centralnego Banku Japonii już jest w okolicy stu procent P K B, więc to są ogromne kwoty. Natomiast wszystkie pozostałe inne banki centralne też cały czas zwiększają swój bilans, więc moim zdaniem wszystkie pozostałe banki centralne, te z większych gospodarek światowych, których bilans banku jest w okolicy dwudziestu do czterdziestu procent, on cały czas wydaje mi się, że będzie wzrastał i raczej wszystkie banki centralne będą podążały w tym kierunku, co Bank Centralny Japonii. Jeżeli chodzi o takie inne pozostałe newsy, zazwyczaj jeżeli załóżmy w sektorze międzybankowym, sektor międzybankowy cały czas dobrze się rozwija, to zazwyczaj nie ma cięć pracy, natomiast w ostatnich dniach wiele banków inwestycyjnych z całego świata informuje nas o tym, że Są dość spore cięcia pracy. H S B C poinformował o dziesięciu tysiącach, Deutsche Bank o osiemnastu tysiącach, więc to nie są dobre oznaki do tego, co może się wydarzyć w najbliższych miesiącach na rynkach finansowych. Więc Powell jak na razie cały czas się nie przyznaje. Też trzeba pamiętać o tym, że w czerwcu, gdy w czerwcu bądź w lipcu podczas pierwszej obniżki stóp procentowych Powell powiedział, że to nie jest cykl obniżek stóp procentowych. Za nami mamy już dwie obniżki stóp procentowych. Dodatkowo też Fed zaczął skupować aktywa, więc dosłownie zaczął robić to samo, co zaczął robić podczas ostatniego kryzysu. Więc tak jak zawsze powtarzam, bankierom centralnym nie należy wierzyć i e, tak naprawdę no, nieważne w jaki sposób oni nazwą to, ten kolejny program, każdy dodruk pieniądza to, to moim zdaniem powinien się nazywać e, quantitative easing. Więc tyle, jeżeli chodzi o wczorajsze wystąpienie Powella w Denver. Dzisiaj również mamy kolejne wystąpienie Powella w Kansas City o godzinie siedemnastej, więc jak na razie rynki jakoś specjalnie nie odbierają tych informacji. Natomiast moim zdaniem te wypowiedzi Powella to jest kwestia tego, w jaki sposób należy, trzeba, należy postrzegać Fed. Fed powinien być postrzegany jako taka jedna z najbardziej wiarygodnych instytucji, natomiast no, widać, że w perspektywie ostatnich miesięcy Fed wielokrotnie sam zaprzecza swoim działaniom. Dzisiaj przez cały dzień mamy szczyt Unii Europejskiej, więc tutaj prawdopodobnie mogą się pojawić jakieś informacje dotyczące Brexitu, więc przez cały dzień jest ryzyko takie, że może pojawić się jakaś niespodziewana zmienność. Tak jak w każdą środę o godzinie szesnastej trzydzieści poznamy zmiany zapasów ropy. No i również dzisiaj o godzinie dwudziestej poznamy minutki z rezerwy federalnej, gdzie te minutki mogą być o tyle ciekawe ze względu na to, że ostatni ten tak zwany wykres kropkowy dot chart pokazał nam to, że podział głosów pomiędzy członków rezerwy Federalnej dotyczący czy podwyżek, czy obniżek stóp procentowych mniej więcej zaczął się układać na tym samym poziomie. Mniej więcej ten podział głosów był pięćdziesiąt do pięćdziesięciu, więc zawsze w momencie, gdy Fed nie daje jednoznacznych sygnałów, każde kolejne posiedzenie Fedu bądź minutki mogą być o tyle istotne, ze względu na to, że jeżeli pojawiły się nowe informacje, to rynki mogą się znowu zacząć zupełnie inaczej pozycjonować niż załóżmy miało to miejsce kilka tygodni temu.
Więc tyle, jeżeli chodzi o część fundamentalną. Natomiast wczoraj po gorszych danych ze Stanów Zjednoczonych pojawił się silniejszy ruch wzrostowy. Wybiliśmy z konsolidacji i moim zdaniem ten silny ruch wzrostowy to była manipulacja na rynku. Prawdopodobnie ktoś zaczął tu wyrzucać większe zlecenia, bądź ktoś chciał też przetestować rynek, wrzucił w pierwszej kolejności jakieś większe zlecenia. No i zazwyczaj, jeżeli do końca nie rozumiemy danego zachowania ceny, to przede wszystkim takim najprostszym rozwiązaniem na takie zachowanie rynku jest poszukanie ostatnich wyraźnych szczytów. Dlaczego? Dlatego, że tutaj prawdopodobnie spora część instytucji może realizować swoje stop lossy, czyli załóżmy, jeżeli ktoś cały czas selował podczas tej konsolidacji, no to logicznym jest to, że pierwsze stop lossy ustawi powyżej ostatniego szczytu bądź jeszcze wyżej. Więc ja osobiście na przykład korzystając samemu, tradując, głównie szukam takich sytuacji na rynku, gdzie dochodzi do takiej krótkoterminowej manipulacji, gdzie ten ruch, który się pojawia, nie do końca jest zgodny z tym, co powinniśmy zaobserwować. Szukam takich miejsc, gdzie mogą się pojawić jakieś pierwsze stop lossy, no i wtedy w takich miejscach, załóżmy, zajmuję pozycję. Dzisiaj mamy kontynuację ruchu spadkowego, więc jeżeli te spadki miałyby się dalej utrzymać, to to potencjalne wsparcie musi być agresywniej wybite. Niżej jeszcze mamy taką mniejszą konsolidację w okolice poziomu dziewięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt, więc zazwyczaj jeżeli załóżmy, teraz możemy odwrócić sytuację, jeżeli ktoś zaobserwował silniejsze wybicie, to naturalnym jest to, że po przetestowaniu takiego poziomu tutaj prawdopodobnie będzie można zaobserwować reakcję i ci, którzy załóżmy zaczną w tym miejscu kupować, naturalnym będzie to, że stop lossy ustawią poniżej ostatnich dołków w okolicy poziomu dziewięćdziesiąt osiem osiemdziesiąt pięć. Więc w tradingu moim zdaniem głównie chodzi o to, żeby trochę inaczej patrzeć niż większość osób na rynku, ponieważ tak jak podobnie w biznesie przeważnie musimy szukać różnego rodzaju przewag, a tutaj moim zdaniem tego podejściu, tego typu podejście jest trochę inne niż to podejście, z którego korzystają, korzysta większość przede wszystkim traderów detalicznych. Więc tyle, jeżeli chodzi o indeks dolara. Na eurodolarze mamy analogiczne zachowanie do analizy ceny na indeksie dolara, czyli wczoraj doszło do silniejszego ruchu spadkowego. Wszystkie ostatnie wyraźne dzienne dołki zostały wybite z poprzedniego tygodnia, natomiast ostatni dołek tutaj nie został przetestowany w okolicy poziomu jeden zero dziewięć czterdzieści. No i jak na razie obserwujemy silniejszy ruch wzrostowy, więc wydaje mi się, że jeżeli te ruchy wzrostowe będą na, na tyle silne, będą tak silne, to prawdopodobnie konsolidacja z dnia wczorajszego zostanie wybita i prawdopodobnie kolejnym celem mogą być szczyty w okolicy okrągłego poziomu jeden dziesięć, a kolejne targety wydaje mi się, że to będzie konsolidacja powyżej poziomu jeden dziesięć trzynaście, okolice poziomu jeden dziesięć dwadzieścia. Więc ja osobiście tak technicznie bym teraz interpretował to, to co się dzieje na eurodolarze. Natomiast przy ewentualnej korekcie na pewno należy zwrócić uwagę na wcześniejsze dzienne szczyty okolice poziomu jeden zero dziewięć sześćdziesiąt pięć. Jeżeli chodzi o funta brytyjskiego, na funcie spadki były jeszcze silniejsze niż na eurodolarze. Te wszystkie poziomy, o których wspominałem, ostatnie dołki zostały wybite. Wczoraj natomiast rynki zatrzymały się delikatnie poniżej dołków z okolicy poziomu jeden dwadzieścia dwa dziesięć i teraz głównie ze względu na mm, słabość amerykańskiego dolara obserwujemy silnie, silniejszy ruch wzrostowy. Natomiast yy, począwszy od dzisiaj, wydaje mi się, że do końca tygodnia powinny się pojawić jakieś nowe informacje dotyczące porozumienia między Wielką Brytanią i Unią. No i to wiąże się z tym, że prawdopodobnie może pojawić się większa zmienność rynkowa, więc jeżeli pojawi się chociażby jakiś cień nadziei do tego, że prawdopodobnie Unia zgodzi się na nową umowę z Wielką Brytanią, to wydaje mi się, że ze względu na to, że na funcie brytyjskim w ostatnich dniach głównie do, dominowały spadki, w tym miejscu tylko mieliśmy do czynienia z korektą wzrostową, no to wydaje mi się, że przy takich warunkach jest większa szansa na to, że pojawią się wzrosty, więc tak, pie-, taką pierwszą barierą na funcie brytyjskim moim zdaniem może być poziom jeden dwadzieścia dwa sześćdziesiąt, wyżej jeden dwadzieścia dwa osiemdziesiąt. Natomiast jeżeli te poziomy zostaną agresywnie przebite, no to wydaje mi się, że będzie otwarta droga do kolejnych wyższych poziomów. Jeżeli chodzi o sytuację na U S D C A D, wczoraj mm, głównie mieliśmy do czynienia ze wzrostami, natomiast samo zachowanie ceny było dość stabilne, ponieważ o pierwszym poziomie, o którym wspominałem, pojawiła się reakcja, to był poziom jeden trzydzieści trzy dwadzieścia. Tutaj cofnęliśmy się do ostatniej konsolidacji, z tego poziomu znowu pojawiła się reakcja. Dzisiaj przebiliśmy poziom jeden trzydzieści trzy dwadzieścia od dołu. No jak na razie mamy kontynuację spadku, więc im mocniej będzie się amerykański dolar osłabiał, tym więcej, tym będzie moim zdaniem rosło prawdopodobieństwo do spadków. No i prawdopodobnie znowu kolejnymi celami mogą być poziomy w okolicy jeden trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt i jeden trzydzieści dwa osiemdziesiąt. Jeżeli chodzi o indeksy w Stanach Zjednoczonych, wczoraj głównie w pierwszej reakcji indeksy zareagowały pozytywnie, czyli pojawiły się wzrosty, natomiast później po zakończeniu sesji pojawiły się spadki. Też tak czytając w międzyczasie newsy, Chiny niedawno poinformowały o tym, że prawdopodobnie wprowadzą jakieś restrykcje a propos wiz dla Amerykanów, którzy będą chcieli odwiedzić Chiny, więc no, powoli zaczynają się pojawiać znowu komentarze dotyczące wo-, wojen handlowych, więc wydaje mi się, że znowu prawdopodobnie w tym tygodniu, nawet dzisiaj, poznamy jakiś kolejny news po stronie Stanów Zjednoczonych. Więc no, indeksy oczywiście mogą reagować na te newsy.
Natomiast na S and P pięćset też wczoraj mówiłem o, o dwóch poziomach. Pierwszy to był poziom dwa tysiące dziewięćset piętnaście. Tutaj pojawiła się niewielka reakcja wzrostowa, natomiast niższy, ciekawszy poziom dwa tysiące dziewięćset dwa, tutaj już się pojawiła większa reakcja. Dzisiaj jak na razie zbliżyliśmy się w okolice dwa tysiące osiemset osiemdziesięciu sześciu punktów. Jak na razie jesteśmy w okolicy oporu, to jest poziom dwa tysiące dziewięćset dwa, więc kwestia tego, czy rynki obronią ten poziom, czy jednak nie obronią. No i w zależności od tego, jak dalej w okolicy tego poziomu będzie się poruszała cena, to będzie można określić, w którym kierunku dalej będziemy się poruszać. Natomiast kolejny taki najbliższy opór na S and P pięćset moim zdaniem jest w okolicy dwa tysiące dziewięćset trzydziestu dwóch punktów. Jeżeli chodzi o niemieckiego DAX-a, wczoraj przez cały dzień praktycznie się konsolidowaliśmy. Ja wczoraj podkreślałem o tym to, że jeżeli dojdzie do większych spadków, to prawdopodobnie kolejnym celem może być poziom jedenaście tysięcy dziewięćset trzydziestu sześciu punktów. Tutaj delikatnie tylko naruszyliśmy ten poziom i później rynki cały czas utrzymywały się powyżej tego poziomu, więc najbliższy taki opór moim zdaniem na DAXie może być w okolicy dwunastu tysięcy siedemdziesięciu dwóch punktów. Natomiast jeżeli pojawią się jakieś negatywne informacje dotyczące wojen handlowych, to wydaje mi, wydaje mi się, że również na DAXie powinniśmy zaobserwować spadki. Jeżeli chodzi o dolar jena, we wczorajszej reakcji na dane ze Stanów Zjednoczonych, reakcja na dolar jenie była dość mieszana, ponieważ zazwy-, zazwyczaj tutaj, jeżeli mamy do czynienia z gorszymi danymi, to powinniśmy zaobserwować wyraźny ruch jednokierunkowy, natomiast wczorajsze zachowanie ceny było poszarpane i też patrząc na to, co się działo na eurodolarze, to można było wywnioskować, że ten wczorajszy ruch wzrostowy na eurodolarze trochę był y, przesadzony. Jak na razie wczoraj i dzisiaj rynki na dolar jenie przetestowały dwukrotnie poziom sto sześć dziewięćdziesiąt sześć. No jak na razie wybijamy poziom sto siedem dwadzieścia, więc wydaje mi się, że głównie należy teraz zwracać uwagę na zachowanie na indeksach w Stanach Zjednoczonych, ponieważ jeżeli pojawią się negatywne informacje dotyczące wojen handlowych, to prawdopodobnie na dolar jenie wtedy powinny pojawić się spadki. Ważne wydaje mi się, że dzisiaj może być konsolidacja z dnia wczorajszego, okolice poziomu sto siedem trzydzieści. Jeżeli chodzi o sytuację na złocie, wczoraj po, po danych ze Stanów Zjednoczonych tak naprawdę no, niewiele się zmieniło na, na rynku złota, ponieważ wczoraj to głównie podczas sesji europejskiej mieliśmy do czynienia z silniejszym ruchem wzrostowym, więc pomimo tego, że wczoraj amerykański dolar wyraźnie zyskał na wartości, to jednak na złocie nie zaobserwowaliśmy większych spadków, a wydaje mi się, że przy, przy takiej zmienności na, na indeksie dolara raczej powinniśmy zaobserwować większy ruch spadkowy. Natomiast patrząc załóżmy na dolar jena, na złoto, można by było wywnioskować po części, że Ten ruch na, na eurodolarze jest trochę przesadzony, więc im bardziej będzie się umacniało, osłabiał amerykański dolar, tym moim zdaniem dalej będzie rosło prawdopodobieństwo do kolejnego ruchu wzrostowego i kolejnym celem na złocie może być poziom w okolicy piętnastu tysięcy dwudziestu pięciu punktów. Zerkniemy sobie jeszcze na srebro. Na srebrze widać trochę odchylenie od tego, co się dzieje na złocie, więc jak na razie srebro bardziej zyskuje niż rynek złota. Wybiliśmy z wczorajszej konsolidacji z okolicy poziomu siedemnaście siedemdziesiąt pięć i kolejne cele na targety na srebrze moim zdaniem to będą odpowiednio osiemnaście zero trzy oraz osiemnaście trzydzieści osiem. Oczywiście wszystko zależy od kondycji amerykańskiego dolara. siedemnaście siedemdziesiąt pięć to może być kluczowy poziom, ewentualnie dzisiejsze minima, bądź też niższy poziom, okolice poziomu siedemnaście czterdzieści pięć. No i na koniec, ze względu na dzisiejsze dane na rynku ropy, zerkniemy sobie na ropę. Ropa jak na razie cały czas się konsoliduje, więc zazwyczaj jeżeli na ropie widzimy konsolidację dwu, trzy, czterodniową, to moim zdaniem to są ciężkie warunki do tego, żeby podejmować decyzje, więc jak na razie wydaje mi się, że um, lepiej się wstrzymać z decyzjami na ropie. Pierwszym takim kluczowym poziomem na ropie może być poziom okolice pięćdziesiąt trzy dwadzieścia, niżej okolice poziomu pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt. Więc tyle z mojej strony. Jeszcze raz zwracam uwagę dzisiaj na godzinę dwudziestą, ponieważ dzisiejsze minutki mogą być naprawdę kluczowe dla amerykańskiego dolara, żeby instytucje mogły lepiej odczytać dalsze kroki Rezerwy Federalnej, więc jeżeli dzisiaj podczas tych minutek będzie chociażby delikatne ukierunkowanie członków Rezerwy Federalnej na obniżki stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, to wydaje mi się, że wtedy może się osłabić amerykański dolar. Więc jeszcze raz dziękuję za uwagę i do usłyszenia do jutra.